Cześć! Za około miesiąc odbędzie się kolejna edycja Remote Mega Sekurak Hacking Party, na którym ja będę miał okazję Wam przedstawić mój najnowszy projekt, w którym pokazuję y, wady, zalety oraz podejście do łamania haszy na urządzeniach typu F P G A. A wszystko to odbędzie się na przykładzie potężnego układu dostępnego w A W S-ie na instancjach typu F jeden. Ale również mam nadzieję, że i w przyszłości uda się na takich prostych urządzeniach jak to. Serdecznie Was zapraszam i mam nadzieję, że będziemy mogli się zobaczyć i usłyszeć już dwudziestego maja.